Trzecia opcja może być taka, kiedy na przykład chcemy zrobić sobie czapkę wielokolorową. Taki miks kolorów, na przykład w sytuacji takiej, że mamy dużo różnych odcieni w małych ilościach, czyli nie mamy większej ilości wełny, żeby zrobić sobie na przykład jakąś, nie wiem, bazę w jednym kolorze albo większość czapki w jednym kolorze, tylko mamy same ścinki, małe ilości, mix masz taki totalny. No i chcemy sobie zrobić taką czapkę i nie przejmujemy się tym, że gdzieś te włókna będą w pionie, gdzieś będą w poziomie, no to my też sobie rozkładamy dokładnie tak samo, jak pokazałam przed chwilą, tak? Czyli że mamy właśnie pion, poziom, jak nam wyjdzie, tak nam wyjdzie i tak jest wielokolorowe. No to również mamy uproszczoną sprawę, nie musimy na nic zwracać uwagi, gdzie nam wyjdą te włókna w poziomie czy w pionie, wszystko będzie ok, bo i tak jest wielokolorowe. No to też jest prosta opcja. Na nic nie musimy zwracać uwagi, ani się jakby martwić, ani planować z góry. Natomiast jeżeli planujemy sobie zrobić czapkę czy kapelusz, podobnie jak tutaj, że na przykład nam płynnie wchodzą włókna innego koloru, ale nie jest to niebieski, który leży na brązie, tylko tu jest niebieski, niebieski, tu jest brąz, brąz, a tylko tu się to łączy, to my musimy przewidzieć to od początku i wszystkie warstwy rozkładać już w danych kolorach. Bo przypominam, że wełny się łączą ze sobą, mieszają. Czyli jeżeli ja sobie zrobię całą czapkę brązową i na to będę nakładała niebieskości, to te niebieskości gdzieś będą bardziej niebieskie, ale gdzieś będą pomieszane z tym brązem. Natomiast jeżeli mi zależy na takim efekcie, jak jest tutaj, tak, że jest ten niebieski, niebieski i spod spodu jest tak samo niebieski, to ja muszę już na tym etapie pierwszym planowania i rozkładania tych pierwszych warstw przewidzieć, w którym miejscu mają mi dane te niebieskie, jak mówię na tym przykładzie, włókna wchodzić na ten kapelusz i w którym momencie brązy.
I przypominam, że jak chcemy mieć efekt taki przejścia płynny kolorów, to musimy cienkimi końcami pasma nakładać. I teraz jakby działamy z dwóch stron, czyli pamiętamy o tym, tu sobie wezmę tą formę, tu mam przykładową formę na czapkę czy na kapelusik, że jeżeli zależy mi na takim efekcie, że te kolory są widoczne również tutaj i że ten kolor, pokażę lewą stronę, również tu płynnie przechodzi, bo na przykład może się zdarzyć tak, albo mogę celowo tak to zrobić, że to przejście jest na rondzie, czyli że ja odwijam sobie to rondo i tu widać to przejście, czyli jest to coś, na czym mi zależy, żeby było widoczne i żeby miało dany wygląd, to ja muszę sobie zaplanować, jak to będzie wyglądało od spodu. Czyli pierwszą warstwę, którą tu kładę, ja ją widzę z tej strony teraz, tak? Ale ja muszę wiedzieć, jak ona będzie wyglądała od środka, bo to jest to, co ja sobie odwijam. Stąd w tej lekcji pokażę tą najbardziej skomplikowaną wersję, czyli to, jak my musimy przewidzieć rozkładanie wełny zarówno od środka, czyli coś, czego my nie widzimy, musimy sobie to wyobrazić, jak i na zewnątrz, co jest łatwiejsze, no bo to widzimy. Bo przypominam, że w momencie, kiedy my sobie rozkładamy te warstwy, najpierw z prawej strony, tak, czyli mam sobie tu, rozkładam pion, poziom, pion, moczę, masuję, zawijam te włókna, które wychodzą poza formę i one mi tutaj są, tak? Dookoła oczywiście. Ale to jest to, co będzie widoczne od spodu. A jeżeli mi zależy na tym, że tu mam pionowe, a tu mi się zrobił poziom, to ja też to muszę przewidzieć i zaplanować i tak rozłożyć wełnę, żeby było dobrze. Więc jeżeli już filcowałaś torebki, to zapewne się nie gubisz w tym, co mówię i wiesz, o co chodzi. Jeżeli filcowałaś miseczki i pojemniki, a torebek jeszcze nie, być może Ci się to wydaje skomplikowane. Na spokojnie, nie martw się, wszystko zrobimy razem, krok po kroku w kolejnych lekcjach, więc Opanujemy to <laughs> i stopniowo będę pokazywała co i jak. I ja pokażę tą najtrudniejszą opcję, czyli będę zwracała uwagę na konkretne rzeczy. Jeżeli robisz którąkolwiek z tych wcześniejszych opcji, o której mówiłam, czyli czapkę czy kapelusz w jednym kolorze, albo czapkę czy kapelusz w jednym kolorze z nakładaną wełną w innym na wierzch, to nie musisz aż tak bardzo się przejmować tym wszystkim, co będę pokazywać, bo Ciebie to jakby nie dotyczy, tak? Nie musisz zwracać uwagi na te wszystkie takie szczególiki. Natomiast jeżeli chcesz się pobawić w taką formę zaawansowaną, no to to będzie dla Ciebie, myślę, cenna informacja. No i co nieco jeszcze powiem o głowach styropianowych.